Hej ho, pusto w domu, pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Hej ho. Hej ho, pusto w domu, pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Hej ho. Hej ho, pusto w domu, pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Hej ho. Hej ho, pusto w domu, pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Hej ho. Hej ho, pusto w domu, pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Hej ho. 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 Hej ho.
Ha! Hops! Hops! Miam, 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 miam. Hops! Miam, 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 miam. Hops! Miam, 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 miam. Hops!
Ja dzisiaj, ja kiedyś, dzisiaj nawet chcę być syreną. Nie chcę być syreną! To chyba niemożliwe. Bo ja już próbowałam z internetu różne sposoby i żadna z nich się nie udała. No, nie wiem, co ze mną się dzieje. Albo pomóżcie mi. Ja nie mogę nawet ten. Nie mogę być syreną. Ja już go noszę z rok. Naszyjnik. Prawie. I nie wiem jakoś. Pomóżcie mi być syreną. Proszę! To do redakcji jest, proszę!
Masz w sobie moc niezwykłą, możesz użyć jej, gdy chcesz. I w podwodnym świecie zniknąć, jakże w nim cudownie jest. Lubię pływać w wielkim oceanie, nie ma granic w nim. Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń. Spójrzcie w nią, to moja moc, to me królestwo. Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń. I wierzę, że ten świat ogromną muszlą jest. A Perłą w niej.
Octopus vulgaris!
Ośmiornica zwyczajna Octopus vulgaris. Gatunek głowonoga z rzędu ośmiornic, poławiany komercyjnie na dużą skalę. Zwierzę zjada raki, kraby, małże, ryby i inne małe organizmy. Ofiary chwyta ramionami, obezwładnia jadem, a następnie Rozdrabnia rogowymi szczękami. Zwierzęta te poruszają się przy dnie morza, kryjąc się w szczelinach skalnych. Krocząc po dnie, poruszają się na wszystkich ramionach. Ośmiornice mają trzy serca i niebieską krew.
Są uznawane za najbardziej inteligentne wśród bezkręgowców.
Ich skóra zawiera ten sam światłoczuły pigment, który znajduje się w oczach. Co? Oznacza to, że skóra ośmiornicy widzi.
Ha!
Ej! Opowiem panom, paniom, państwu, jak stworzyć zdarzeń łańcuch. Otóż ma miejsce taka scena, że ktoś chce być podróbą Eminema i kradnie wersy. Ej! Hemingwaya, lecz nie tego, który spisał losy starego człowieka. Stary człowiek i może, może, może mi pomoże, może zostanę syreną. Ej! Tak się cykl życia zmienia, że coś jest, a później nie ma. A na dnie stare łódki, których żywot krótki był, bo załoga biła do dna i na dno sama poszła. Ej! Nawet ryby, co pływają słonymi wodami, gardzą pijanymi marynarzami, którzy siedzą w pustym domu, gdzie pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu.
Nie no, proszę państwa! No co tu się dzieje, no bądźmy poważni, my jesteśmy w teatrze!
Naukowcy wzywają żeglarzy, rybaków i marynarzy z całego świata do włączenia się w obywatelski program badań nad morskim fitoplanktonem. Informuje serwis BBC News Science.
Plankton to zespół organizmów żywych unoszących się w wodzie. Plankton roślinny, fitoplankton, stanowi pierwsze ogniwo łańcucha pokarmowego. W roku 2010 kanadyjscy naukowcy opublikowali artykuł sugerujący, że ilość fitoplanktonów w oceanach spada aż o
40% w porównaniu z latami 50. XX wieku.
Może to mieć związek z rosnącą temperaturą wody. Tak drastyczny spadek miałby wpływ na każdy aspekt życia oceanu. A co za tym idzie? Na przykład na rybołówstwo. Jednak Kanadyjczycy połączyli dane uzyskane metodami tradycyjnymi
i najnowszymi, co osłabiło ich wiarygodność. Potrzebne są przeprowadzone na masową skalę badania techniką tradycyjną, ale analizowane w nowoczesny sposób.
Badacze z Plymouth University's Marine Institute opracowali aplikację na smartfona SETI Disc App pozwalającą na łatwe zbieranie odczytów konsystencji wody dokonywanych przy użyciu krążka Secchiego.
Tego prostego przyrządu żeglarze używają od roku 1865, kiedy to wynalazł go papieski astronom Angelo Secchi.
Pomalowany na biało w czarno-białe kwadraty obciążony ołowiem dysk o średnicy około 30 cm opuszczany jest do jeziora bądź oceanu na sznurze z podziałką.
Wow!
Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Pieniędzy, jedzenia, picia nie da nikt nikomu, a mimo tego będzie wesoło. Hej ho, hej ho, hej ho.